Dzień dobry, słońce świeci, temperatura w miarę sprzyjająca, a więc warto wyjść na zewnątrz, dotlenić się i zacząć szykować ogród do nadchodzącej wiosny, bo pracy jest bardzo dużo. Co należy zrobić w marcu w naszych ogrodach? O tym jest ten film. Miłego oglądania. Jak obejrzycie do końca, to będę wdzięczna, jak posadzicie kciuka w górę pod filmem i pamiętajcie o subskrypcji, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco.
Marzec to nie tylko czas intensywnych wysiewów, ale również przygotowania ogrodu do nadchodzącego sezonu. Z mojego tunelu po ostatnich wichurach zbyt wiele nie pozostało, dlatego w tym roku wszystkie nasiona będę wysiewała bezpośrednio do gruntu. W marcu bezpośrednio do gruntu możemy wysiewać cebulę, groch, por, bób, szpinak, marchew, pietruszkę, rzodkiew czy koper. Na wcześniej przygotowane miejsce możemy wysiewać niektóre rośliny jednoroczne, ale również byliny i trawy ozdobne. Oprócz wysiewania nasion, marzec to również dobry czas na nowe nasadzenia w ogrodzie. Jest to idealny moment na nowe nasadzenia z roślin z odkrytą bryłą korzeniową. Pamiętajcie, żeby je namoczyć przed posadzeniem. Najlepiej moczyć przez dwadzieścia cztery godziny. Ziemia jest rozmarznięta, to możemy śmiało sadzić rośliny, które rosną w kontenerach. Na przykład krzewy, byliny czy trawy ozdobne. Jest to również dobry czas, żeby rośliny przesadzać i je dzielić, na przykład byliny czy właśnie wspomniane wcześniej trawy ozdobne. Trawy ozdobne przygotowujemy do sezonu. Trawy ozdobne, które już okazują oznaki zbliżającej się wiosny, ścinamy lub wyczesujemy. Chodzi głównie o gatunki rodzimego pochodzenia, na przykład trzcinniki, śmiałki, trzęślice czy seslerie. Zimozielone trawy ozdobne, na przykład turzyce czy kostrzewy sine, wyczesujemy. W przypadku zimozielonych traw ozdobnych, które mają szerokie liście, ale te niestety zostały uszkodzone przez mrozy, oczyszczamy z takich uszkodzonych liści. Starajmy się takich traw nie ścinać, tylko wyciąć uszkodzone, brzydkie liście. Tuż przy nasadzie. Wyczesane drobne trawy ozdobne pozostawiam na wierzchu kompostownika, żeby ptaki mogły sobie z nich wić gniazda. Natomiast długie i sztywne pędy miskanta olbrzymiego pozostawiam na później, posłużą mi jako podpory dla na przykład groszku. Rośliny ozdobne, które wrażliwe są na wiosenne przymrozki, na przykład mieczyki, kanna, już możemy posadzić do donic, żeby je trochę przyspieszyć, pod warunkiem, że mamy odpowiednie dla nich miejsce, żeby nam nie przemarzły. Jeżeli jesienią nie udało nam się posadzić czosnku bezpośrednio do gruntu, to teraz możemy posadzić w doniczkach, a następnie pod koniec marca przesadzić je do gruntu. Pamiętajmy o harmonogramie wykonywania oprysków naturalnych i chemicznych na drzewach i krzewach owocowych, ale również ozdobnych, żeby zminimalizować ryzyko wystąpienia chorób oraz szkodników. Na temat oprysków opowiadałam całkiem niedawno, więc Was odsyłam do tego filmu. Możemy rozpocząć nawożenie w naszym ogrodzie nawozem granulowanym długodziałającym. Na nawozy płynne jest jeszcze trochę za wcześnie. Dobierajmy nawozy pod konkretne rośliny. Na przykład w przypadku porzeczki uważajmy na nawozy, które są bogate w potas oraz zawierają chlorki. W przypadku roślin, które są wrażliwe na mrozy i przymrozki, na przykład lawenda, na nawożenie jest jeszcze trochę za wcześnie.
Marzec to intensywny czas porządków w naszym ogrodzie. Im większy porządek, tym mniejsze ryzyko wystąpienia ślimaków. Sprzątamy gałęzie, kamienie, ścinamy suche trawy, byliny i opadnięte pozostawione liście. Oczyszczamy i przygotowujemy donice do nasadzeń, ale również oczyszczamy, szykujemy rośliny, które w nich już rosną. Rośliny zimozielone podlewamy. Usuwamy wszelkie suche liście, połamane gałęzie i rośliny również przycinamy. Z roślin, które chroniliśmy przed mrozami, usuwamy kopczyki, chochoły czy inne osłony. Warto teraz w ogrodzie dokonać wszelkich napraw. Naprawić ścieżki, murki, umyć, oczyścić elementy betonowe, ceglane czy drewniane, a drewno zaolejować. Jeżeli macie budki lęgowe w swoim ogrodzie, to początek marca jest ostatnim dzwonkiem na to, żeby je przygotować dla naszych skrzydlatych przyjaciół. Teraz, jeżeli widzimy, że odbijają chwasty, warto się ich pozbyć. Najłatwiej i najwygodniej, najszybciej zrobić to za pomocą motyki. U mnie zawsze w warzywniku na ścieżkach jest spory problem z chwastami, więc już zaczęłam się ich pozbywać, żeby łatwiej było się po nich przemieszczać i żeby chwasty mi tak mocno nie przerastały. A co będę chciała konkretnie zrobić, to zachęcam do obserwacji. Oczyszczamy truskawki z suchych liści oraz takich, na których widnieją plamy. Przycinamy maliny, ale również warto oczyścić ziemię wokół tych roślin. Ja niestety podczas sadzenia malin pomyliłam odmiany, więc nie wiem, które maliny są letnie, a które jesienne, więc wszystkie zetnę nisko, tuż przy ziemi. Na rabatach wykonujemy mulczowanie. Raz, żeby dosypać korę czy trociny, które zostały wywiane przez wiatr, ale również żeby w przyszłości ograniczyć przerost chwastów i zatrzymać w ziemi jak najwięcej wilgoci. Przed uruchomieniem podlewania warto sprawdzić węże, krany czy pojemniki, czy są szczelne. Warto naszykować pojemniki na deszczówkę czy na różnego rodzaju gnojówki. Z początkiem marca jeszcze tniemy drzewa, krzewy ozdobne i owocowe. Niektóre ucięte pędy krzewów ozdobnych będę ukorzeniała, a na przykład ucięte pędy róży zachowam na później, żeby nimi okładać grządki. W ten sposób trochę ograniczę występowanie ślimaków.
Jeszcze sporo cięcia przede mną. Chcę przyciąć, odmłodzić tego lilaka, różę i to będzie temat kolejnych filmów, jak przycinać i odmładzać krzewy w ogrodzie. A tymczasem polecam Wam obejrzeć ten film. Przyjemnej pracy w ogrodzie, dobrej pogody. Pozdrawiam.